14 kwietnia 2020 roku. Kolejne spotkanie z nieznajomym. Proszę księdza, odnoszę wrażenie, że stan pandemii przyspiesza mój rozwój. Pomaga mi w dorastaniu do mojego podstawowego powołania, do człowieczeństwa. Jakiś głos woła we mnie. Jesteś młody, rób coś pożytecznego, przydaj się, wyjdź z getta własnych lęków i potrzeb. Przed pandemią rzadko nawiedzały mnie takie pragnienia. To miłość woła. Miłość przez duże M. W życiu największe wymagania stawia miłość. To ona domaga się od ciebie pokonywania siebie, swojego egoizmu, krótkowzroczności, zabetonowanego świata i myślenia. Proszę księdza, czy należy iść za tym wołaniem? Dla mnie miłość równa się Bóg, a Bóg kocha najmądrzej, czyli stawia największe wymagania. Miłość domaga się rozwoju, jest drogą do szczęścia. Wsłuchaj się w to wołanie. Bóg przychodzi od wewnątrz i z zewnątrz, z serca i ze świata. Proszę księdza, może powiem herezję, ale dzięki zaistniałej sytuacji coraz wyraźniej widzę, że Boża miłość nie wystarczy. Co z tego, że Bóg mnie kocha, jeśli ja nie odpowiadam na Jego miłość miłością? Myślę, że rozwój jest możliwy tylko wtedy, gdy na miłość odpowiadam miłością. Tak, to piękne słowa. Chyba jesteś gotowy. Zdradzę ci sekret. Tajemnicę oczywistości. Wszyscy o niej wiemy, ale każdy z nas musi sam do niej dorosnąć. Zrozumiałem, że istnieje tylko jedno powołanie. Powołanie, które zawiera w sobie wszystkie powołania świata. Jest nim powołanie do miłości. Nieznajomy patrzy gdzieś w dal, gdzieś, gdzie wzrok nie sięga, jakby zaglądał do własnej duszy. Gdy przenosi wzrok na mnie, mówię: zobacz, że gdy tracimy miłość, tracimy wszystko. Ameryki nie odkryję, gdy powiem, że wszystko staje się możliwe wówczas, gdy jestem kochany i gdy kocham. A Bóg, który może wszystko, bo kocha, potrafi powiedzieć nam tak wiele przez niewidocznego gołym okiem wirusa. Nieznajomy uśmiecha się. Podajemy sobie dłonie. Jednak w pół drogi cofamy je i robimy żółwika. Śmiejemy się serdecznie. Gdy odchodzi, przypominam sobie słowa świętego Jana Pawła II. Cytuję je na pożegnanie. Nie znajdziesz miłości bez krzyża, a krzyża bez miłości nie uniesiesz.